Cześć! Dzisiaj w tym filmiku opowiem Ci, jak przygotować się do zabiegów kosmetologicznych, medycyny estetycznej i makijażu permanentnego, jakie są zalecenia pozabiegowe, co robić po zabiegu, tak aby efekty były spektakularne i dłu-, i długotrwałe. Poruszę też temat przeciwwskazań, czyli sytuacji, w których lepiej odłożyć zabiegi na później. Pamiętaj, bezpieczeństwo jest zawsze na pierwszym miejscu. Ten film jest dla Ciebie, jeżeli chcesz podejść do zabiegu świadomie, uniknąć niepotrzebnych powikłań, po prostu cieszyć się zdrową i piękną skórą. Zostań ze mną do końca, bo przygotowałam kilka praktycznych wskazówek, takich, których nie znajdziesz w internecie. Dlaczego przygotowanie skóry do zabiegów jest tak bardzo ważne? W gabinecie, kiedy wykonujemy różnego rodzaju zabiegi, zawsze stosujemy pewne procedury, które polegają między innymi na odpowiednim przygotowaniu skóry do odpowiedniego zabiegu. I w zależności, czy to mezoterapia jest igłowa, medycyna estetyczna, kosmetologia biała, czy makijaż permanentny. I tak samo, jeżeli my odpowiednio przystępując na zabieg przygotujemy taką skórę, unikniemy szereg powikłań i niechcianych jakichś komplikacji oraz skutków ubocznych. Masz teraz dostęp do różnych urządzeń i nieraz klientki same w domu mają, czy to peelingi kawitacyjne, czy różnego rodzaju inne urządzenia. Także odstaw te wszystkie urządzenia tydzień przed planowaną wizytą u kosmetologa. Czy dzięki właściwemu przygotowaniu skóry efekty utrzymują się znacznie dłużej, są bardziej spektakularne, a Ty minimalizujesz ryzyko podrażnień, wystąpienia jakichkolwiek przebarwień czy blizn, czy jakichś innych skutków ubocznych. Dlaczego nie wolno zatajać informacji przed zabiegami? Wiele osób boi się, że jeżeli powie prawdę albo powie wszystkie informacje, które dotyczą jego stanu zdrowia, przyjmowanych leków, czy korzystania z solarium, czy z kąpieli słonecznych, to zabieg zostanie odroczony. I czasem w niektórych przypo-, przypadkach tak niestety musi być. Natomiast zatajenie faktów może prowadzić do poważnych powikłań i wówczas my, kosmetolodzy, dostosowujemy i tworzymy zabieg dobrany indywidualnie dla Ciebie, również na podstawie informacji, które są dla nas bardzo ważne, na podstawie konsultacji, którą przeprowadzamy zawsze przed zabiegiem oraz na podstawie karty zabiegowej. Zatajenie jakichkolwiek informacji grozi ryzyko różnego rodzaju powikłaniom albo jakimś skutkom ubocznym, które bylibyśmy w stanie uniknąć, gdybyśmy na przykład znali takie informacje. Przychodzisz na zabieg po wcześniejszym korzystaniu z kąpieli słonecznych albo solarium. Jeżeli tak jest, poinformuj już wcześniej swojego kosmetologa o zaistniałej sytuacji, ponieważ jest szereg zabiegów, które nie mogą być wykonane, jeżeli jest skóra opalona albo jesteś świeżo po kąpielach słonecznych. Powoduje szereg skutków ubocznych, powoduje stan zapalny w organizmie, na uszkodzenie komórek, wytwarza się stan zapalny, wpływa również na odwodnienie skóry oraz to, że skóra sama musi sobie teraz poradzić z naprawą tego wszystkiego, co zostało zniszczone przy udziale promieniowania U V. Opalenizna to jest taki skutek uboczny. Opalenizna służy nam po to, aby chronić komórki w naszym organizmie przed promieniowaniem słonecznym. Jest to taki skutek uboczny. Jak już jesteśmy opaleni, a jeszcze bardziej świeżo, to skóra musi sobie walczyć z różnego rodzaju powikłaniami po tym opalaniu i tutaj wykonywanie różnego rodzaju zabiegów grozi gorszym gojeniem się. Jeżeli będziemy tworzyć i wykonywać zabiegi przy użyciu peelingów chemicznych czy innych form oczyszczania, możemy przyczynić się do powstawania przebarwień, zmian, a nawet blizn. Przy mm, różnego rodzaju oszczyknięciach czy przy makijażu permanentnym skóra może się wówczas goić znacznie gorzej, może, mogą tworzyć się obrzęki, mogą się utrzymywać znacznie dłużej. Ponadto, jeżeli chodzi o makijaż permanentny, to taka skóra świeżo opalona bardzo ciężko się pigmentuje i bardzo ciężko jest prawidłowo ułożyć się cząsteczki pigmentu w naszej skórze i nawet bardzo delikatna, delikatna praca może spowodować tutaj przepigmentowanie oraz e, mocniejsze, mocniejszą aplikację tego pigmentu. Jest to efektem związany właśnie z opalenizną, ale także ze stanem zapalnym. Ponadto świeżo opalona skóra także może przyczyniać się do trudniejszego gojenia się skóry i efekty, które widziałybyśmy zaraz po zabiegu, gdyby ta skóra nie była opalona, wydłużają się znacznie i nie uzyskamy dokładnie takich efektów, gdybyśmy tej skóry opalonej nie mieli. Jeszcze promieniowanie U V generuje mocny stan zapalny w naszym organizmie.
Nie.
Wszystko zależy od tego, jak długo była skóra naświetlana. Tak duży stan zapalny toczy się w naszym organizmie, aby tutaj doprowadzić i naprawiać wszystkich uszkodzeń, które powstały w wyniku napromieniowania.
Stosowanie
Stosowanie różnego rodzaju peelingów chemicznych na opaloną skórę grozi ryzykiem powstawania przebarwień, blizn oraz dużego uwrażliwienia czy alergii.
oraz
Bariera naskórkowa jest wówczas znacznie podrażniona, a pamiętajmy, że każdy zabieg, jaki wykonujemy, powoduje kontrolowany stan zapalny i wtedy ilość tego stanu zapalnego może być zbyt duża i organizm będzie cięż-, ciężej to przechodzić i skóra nie będzie się odpowiednio goić. I wykonywanie peelingów chemicznych na opaloną skórę jest kategorycznie zabronione. Jest to bezwzględne przeciwwskazanie, ponieważ nawet nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie, jak groźne mogą być skutki w wyniku aplikacji peelingów chemicznych na skórę opaloną. Jeśli byłaś na wakacjach albo korzystałaś z solarium, wcześniej przed zabiegiem poinformuj swojego kosmetologa, że taki czynnik w Twoim życiu wprowadzony, a najlepiej przed każdym zabiegiem unikać słońca, przynajmniej, a najlepiej około siedmiu dni przed zabiegiem w ogóle skóry nie wystawiać na promieniowanie ultrafioletowe. Jeżeli chodzi o epilację laserową, to to też jest kategorycznym przeciwwskazaniem, ponieważ opala-, na opaloną skórę, jeżeli zaaplikujemy sobie laser, doprowadzimy tutaj do przebarwień mm, oraz możemy doprowadzić do bardzo mocnego poparzenia skóry. No i co za tym idzie? Wszystkich efektów ubocznych, które wynikają z oparzenia skóry. Z pęcherzami, wraz z przebarwieniem, wraz z blizną, z trudnością gojenia oraz może nawet dostąpić do nadkażeń skóry. Także to też jest kategorycznym przeciwwskazaniem. Tutaj najlepiej co najmniej dwa trzy tygodnie wcześniej przed planowaną wizytą nie wystawiać swojego ciała na promieniu, na kąpiele słoneczne ani na solarium. Antybiotykoterapii także nie wolno wykonywać zabiegów podczas ich stosowania, a nawet dwa tygodnie po zakończeniu tej terapii. Dlaczego? Antybiotyki są to leki, które osłabiają układ odpornościowy, wpływają na zwiększoną wrażliwość na światło i aplikowanie różnego rodzaju urządzeń, też tych, które mają emisję różnego rodzaju światła, czy na przykład lasery, mogą wpłynąć tutaj na poparzenie oraz na alergię. Tak samo jak obserwujemy często wysypki po kąpielach słonecznych, alergiczne wysypki, które zdarzają się coraz to częściej. Tylko przy użyciu, użyciu takich urządzeń te alergie, te wysypki i poparzenia skóry mogą być znacznie większe, więc jesteśmy narażeni na większe ryzyko powikłań, takich jak przebarwienia, blizny czy wysypki. To antybiotykoterapia też zaburza mikroflorę jelitową, ale to też przyczynia się do zaburzenia mikroflory naszej skóry. Bariera naskórkowa może odpowiednio szczelna, to też przyczynia się, że efekt może być niezadowalający oraz mogą wystąpić różne liczne powikłania pozabiegowe. Jeśli natomiast wykonujemy zabieg tuż po antybiotykoterapii zakończonej, nie odczekamy odpowiedniego czasu, może wtedy dojść do powstawania trudnych ran, może dojść do rozległego podrażnienia skóry, do trudniejszego się jej gojenia, nasilonego łuszczenia oraz mogą powstać także mm, przebarwienia prozapalne, które są bardzo trudne do usunięcia. Dlatego zawsze zalecam po antybiotykoterapii odczekać co najmniej dwa tygodnie po zabiegu. Opryszczka. Kolejny czynnik, który jest bardzo poważnym przeciwwskazaniem. Jest to kategoryczne przeciwwskazanie do każdego zabiegu, ponieważ opryszczka, nawet ta, która dopiero wychodzi i która jest efektem tylko jakiegokolwiek swędzenia, więc jeżeli obserwujesz na swoim ciele, zazwyczaj opryszczka lokalizuje się w obrębie ust, chociaż mm, w, tak naprawdę może znajdować się w każdym innym miejscu. Cokolwiek Cię zaczyna swędzić, widzisz już takie delikatne pęcherzyki, najlepiej przełożyć zabieg dla Twojego bezpieczeństwa. Co może się stać, jeżeli wykonamy zabieg przy udziale opryszczki? Wykonywanie zabiegów przy opryszczce może doprowadzić do jej rozsiania się, a to nawet może grozić do tego, że opryszczka dostanie się do organizmu wewnętrznego i może wystąpić gdzieś na płucach czy na innych organach, no co niesie ze sobą bardzo poważne konsekwencje. Opryszczka jest kategorycznym przeciwwskazaniem. Jeżeli czujesz, że może wystąpić opryszczka albo wystąpiła opryszczka, natychmiast poinformuj kosmetologa, abyście mogli przełożyć zabieg. Pamiętaj, nie zatajaj faktów, informuj swojego kosmetologa o świeżej opaleniźnie, o przebywaniu w solarium, o lekach, jakie przyjmujesz, o antybiotykoterapii, o różnego rodzaju przebytych niedawno infekcjach, złamaniach, stanach zapalnych, ale również o opryszczce. To nie jest nasza fanaberia, to jest gwarancja Twojego dobrego zdrowia i tego, abyś miał jak największą satysfakcję z zabiegu, najlepsze efekty, które będą się utrzymywały długofalowo. Słońce, solarium, opryszczka i antybiotyki to są takie czynniki, które mogą całkowicie obrócić efekty zabiegowe i narazić Cię na różnego rodzaju powikłania, o których powiedziałam. Najlepiej w takim wypadku odłożyć zabieg o dwa trzy tygodnie, aby później nie zmagać się z różnego rodzaju przebarwieniami czy bliznami.
Jak przygotować się do zabiegu, jak przygotować swoją skórę? Jeżeli w domu wykonujesz różnego rodzaju peelingi enzymatyczne, mechaniczne czy chemiczne, przyjmowane w, w różnych postaciach, czy to w postaci serum, czy to w postaci peelingów, czy to w postaci toników, poinformuj o tym swojego kosmetologa, ponieważ usunięcie warstwy ochrony na naszej skórze otwiera furtkę dla bakterii, ale także usuwa część komórek. Wówczas taki kosmetolog, jak wykonuje zabieg i nie wie o tym, że w domu wykonujesz tego typu zabiegi, jego zabieg może zadziałać znacznie głębiej i mocniej, co grozi też różnego rodzaju powikłaniami. Działamy wtedy zdecydowanie mocniej niż zakłada specjalista, co grozi stanem zapalnym, który może się objawiać poprzez przebarwienia, blizny, blizny pozapalne, które przebarwienia pozapalne i blizny pozapalne, które są bardzo trudne do usunięcia, a nawet grozi tutaj poparzeniem. Najlepiej tego typu peelingi, które wykonujesz w swoim domu, odstawić na co najmniej tydzień, dwa przed planowanym zabiegiem, a jeżeli już takie wykonałaś, poinformuj swojego kosmetologa. Kolejnym czynnikiem to są retinol, witamina C, wysokie stężenia, nadtlenek benzoilu, różnego rodzaju inne kwasy, alfa-hydroksykwasy, beta czy polihydroksykwasy. Wszystkie te e, substancje aktywne uwrażliwiają skórę, wykazują bardzo silne działanie i wpływają również na uwrażliwianie skóry, między innymi na światło. Usuwają też część komórek, ale przyczyniają się także do zmiany metabolizmu komórek i wpływają tutaj na różnego rodzaju procesy. Mimo że kosmetyki stosowane do domowej pielęgnacji nie są tak w wysokich stężeniach i są bezpieczne do stosowania, natomiast połączenie z zabiegami gabinetowymi, gdzie te kosmetyki są już znacznie mocniejsze i tutaj w zależności jakie zabiegi będziemy wykonywać, możemy także doprowadzić do trwałych uszkodzeń skóry, do tu gorszego gojenia się skóry, a nawet do poparzeń i tak samo doprowadzić do blizn czy przebarwień pozapalnych. Dlatego tego typu kosmetyki także najlepiej odstawić na tydzień, dwa przed planowaną wizytą, a jeżeli takie używasz, poinformuj swojego kosmetologa. Pamiętaj, że jeżeli jesteś prowadzony przez jedną osobę, przez jednego kosmetologa, to on tutaj odpowiednio dla Ciebie układa ten plan. Korzystanie z różnych gabinetów i nieinformowanie jeszcze, co było robione, co było robione w poprzednim gabinecie, także grozi poważnymi powikłaniami, dlatego że nie wiemy, co było robione, jeżeli nie wiemy, co było robione dzień, dwa, tydzień wcześniej, nawet dwa tygodnie, wszystko w zależności od tego, jaki jest zabieg, dobieramy, indywidualnie dobieramy zabieg dla Ciebie, do Twojego stanu skóry w danym momencie oraz do wszystkich tych czynników, które zostały zawarte w kartotece oraz do wszystkich informacji, które od Ciebie uzyskujemy. Jeżeli nie poinformujesz, że na przykład byłaś w innym gabinecie na peelingu jakimś chemicznym albo na przykład na mezoterapii głowy, a wykonujemy tego typu, to także jest to bardzo duże ryzyko dla Ciebie, dlatego że grozi to różnymi powikłaniami, które mogą się naprawdę źle skończyć, już abstrahując od różnego rodzaju przebarwień, grozi to różnego rodzaju stanami zapalnymi, bliznami, ale również nadkażeniami bakteryjnymi. Nawet może doprowadzić do różnego rodzaju ucisków na naczynia krwionośne, które mogą grozić nawet martwicą. Dlatego nie wolno zatajać takich informacji, najlepiej być prowadzonym przez jedną osobę. Natomiast jeżeli już wystąpią jakieś zabiegi, na przykład jesteś na wakacjach i korzystasz z jakiegoś spa, jakichś zabiegów, tam zazwyczaj są zabiegi bardzo mm, łagodne i bardziej nastawione na holistyczne podejście, mm, wpływające na relaks i wyciszenie organizmu, chociaż też na pewno są gabinety spa, gdzie wykonuje się też całą medycynę estetyczną i mocniejsze zabiegi. Jeżeli już z takich korzystałaś, to przy wizycie u swojego kosmetologa, kolejnej wizycie, poinformuj. Poinformuj też, co było robione, aby wówczas dobrać zabieg tak, żeby Ci nie zaszkodził i żeby nie miał skutków ubocznych, a żeby zadziałał dobrze i żeby efekty były i długotrwałe. Kolejnym bardzo ważnym czynnikiem są różnego rodzaju wizyty u lekarza, czy to na przykład u dentysty. Jeżeli jesteś po ekstrakcji zęba, po różnego rodzaju leczeniu, czy to przy kanałówce, czy dostajesz różnego rodzaju lekarstwa i też przy wyrwaniu zęba oraz różnego rodzaju innych wizyt u lekarza, stłuczenia, złamania, przyjmowania jakichkolwiek leków, należy też poinformować swojego kosmetologa o zaistniałej sytuacji, ponieważ w wielu przypadkach medycznych nie wolno wykonywać wielu zabiegów kosmetologicznych. Jest część zabiegów, które można wykonywać i wtedy dobieramy moc, intensywność oraz cały zabieg do odpowiedniego Twojego stanu zdrowia. Gwarantuję Ci to bezpieczeństwo, maksymalne ilości uzyskania efektów oraz minimalne ryzyko różnego rodzaju powikłań. Alkohol. To jest odwieczne pytanie, często zadajecie, często zadajesz pytanie także przed wizytą w gabinecie, czy możesz się napić lampki wina, czy piwko po zabiegu. Jak to jest z tym alkoholem? To tak, alkohol wpływa na rozszerzenie, na rozszerzenie naczyń krwionośnych, wtedy jest większe ryzyko siniaków przy zabiegu, jeżeli dzień wcześniej spożywałaś alkohol, większe krwawienie, ale także tworzy się stan zapalny. Alkohol wpływa bardzo mocno destrukcyjnie na nasz organizm. W kolejności organizm musi usuwać alkohol z organizmu, więc nad tym się głównie skupia, aby go zneutralizować i go usunąć oraz wszystkie jego toksyny. Stąd też wykonywanie zabiegów po alkoholu lub picie alkoholu po zabiegu zwiększa ryzyko stanu zapalnego oraz tego, że zabieg dobrze się nie przyjmie. Alkohol wpływa także na osłabienie odporności, więc łatwiej o różnego rodzaju także infekcje, które mogą wystąpić przy zabiegach medycyny estetycznej czy przy makijażu permanentnego już po zabiegu, jeżeli do dwudziestu czterech godzin będziemy pić alkohol. Najlepiej po zabiegu nie pić do czterdziestu ośmiu godzin alkoholu, a szczególnie przy na przykład botoksie, bo wtedy efekt botoksu utrzymuje się dłużej.
I tak samo dzieje się z innymi zabiegami. Picie alkoholu co najmniej dopiero po dwudziestu ośmiu, dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzinach zwiększa efekty zabiegowe i wpływa na to, że zabieg będzie miał długie efekty, długotrwalsze i zdecydowanie będą mocniejsze. Jeżeli czujesz się osłabiona, osłabiony, jeżeli jesteś przeziębiony, masz jakikolwiek stan zapalny w organizmie, to wszystko jest przeciwwskazaniem do wykonywania zabiegu, dlatego że podczas wielu zabiegów kosmetologicznych generujemy stan zapalny, a po to, aby indukować powstawanie kolagenu, elastyny, glikozaminoglikanów, pobudzamy komórki do pracy, wpływamy na procesy metaboliczne. Stąd jeżeli w naszym organizmie jest stan zapalny i my go bardziej jeszcze pobudzimy, możemy doprowadzić tutaj do rozsiania się tego stanu zapalnego po organizmie, na przykład działamy ciepłym albo masażem, choćby nawet najprostszymi zabiegami, to wówczas możemy doprowadzić do większej infekcji, do rozwoju choroby bardziej mocniejszej, a ponadto do skutków ubocznych, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć, które mogą być efektem pracy na organizmie ze stanem zapalnym, używając różnego rodzaju zabiegów kosmetologicznych. Pamiętaj, że przygotowanie skóry to jest podstawa, przygotowanie swojego organizmu, aby zabieg przebiegał bezpiecznie i aby uzyskać najlepsze efekty. Jeżeli zataisz peelingi, urządzenia, które wykonujesz w domu, różnego rodzaju choroby, stany zapalne, wizyty u lekarzy czy dentysty, także grozi to poważnymi skutkami ubocznymi, które mogą nawet prowadzić do długofalowego leczenia lub długotrwałego. Pamiętaj, że łatwiej jest zamienić wizytę o tydzień, później miesiącami walczyć z powikłaniami. Fajnie jest, jeżeli przychodzisz na zabieg, dbasz o siebie. Jest to teraz bardzo duża świadomość i bardzo dużo klientów, klientek dba o siebie. Pamiętamy o tym, aby być dobrze nawodnionym. Szczególnie jeżeli wybierasz się na osocze czy zabiegi z medycyny estetycznej, fajnie jest, jak organizm jest dobrze nawodniony, bo wtedy procesy zachodzą prawidłowiej i uzyskujemy lepsze efekty. Dlatego wyśpij się, zadbaj o odpowiednie nawodnienie, o odpowiednią dietę. Pamiętaj, że dobra dieta to są takie cegiełki, które budują cały Twój organizm, więc jeżeli się zdrowo odżywiasz, skupiasz się na odpowiednich czynnikach, masz odpowiednie mikro i makroelementy, także efekty zabiegowe będą znacznie lepsze, bo organizm nie będzie musiał naprawiać albo dostarczać do komórek tych substancji, które dostarczyłaś, do miejsc, gdzie ich brakuje, tylko te substancje zostaną wykorzystane na mocniejszą regenerację i mocniejsze odmłodzenie, stricto tam, gdzie planujemy dostarczyć. Pamiętaj również, aby nie wykonywać żadnej depilacji woskiem czy depilacji żyletką w miejscach zabiegowych, chyba że są takie wskazania. Przy na przykład przy epilacji lasowej, laserowej należy przeprowadzić tego typu procedury przed zabiegiem, natomiast w innych przypadkach, jeżeli mamy wykonywany zabieg na twarzy, a bardzo modne teraz na Instagramie jest pokazywanie, jak dziewczyny zgalają sobie Jasne włoski, jeżeli takie też rzeczy także wykonujesz, także przed zabiegiem najlepiej tego nie wykonywać, grozi to ryzykiem różnego rodzaju infekcji i nadkażeń. Reasumując, czego absolutnie nie wykonywać? Nie wykonuj żadnych peelingów w domu. Jeżeli korzystasz z jakichś innych zabiegów gabinetowych, czy byłeś na jakimś wyjeździe i korzystałeś, poinformuj swojego kosmetologa. Najlepiej, jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości i pytania, warto napisać lub skontaktować się z osobą wykonującą zabieg. Nie używaj nieznanych kosmetyków przed zabiegiem. Nie, jeżeli stosujesz jakiekolwiek leki, czy miałeś wizyty u lekarza, czy byłeś na różnego rodzaju zabiegach, czy to dentystycznych, czy medycznych, poinformuj swojego kosmetologa. Stosuj alkoholu ani leków rozrzedzających dwadzieścia cztery godziny przed zabiegiem. Może to wpłynąć na zwiększenie siniaków. Bezwzględnymi przeciwwskazaniami do większości zabiegów jest ciąża i karmienie piersią, ponieważ nie wykonuje się zabiegów na kobietach ciężarnych, stąd też nie wiemy, jakie mogą grozić tutaj powikłania i jak one mogą wpływać na płód. Aktywne infekcje skórne, takie jak opryszczka, tak jak tutaj już omówiłam, oraz inne aktywne infekcje, nie wykonujemy tutaj żadnych zabiegów kosmetologicznych ani medycyny estetycznej. Choroby nowotworowe musi minąć odpowiedni czas od ich wyleczenia, a nawet jeżeli przebyte są takie choroby, nie są zabiegi, których kategorycznie nie można wykonywać już do końca życia. Dlatego jeżeli przebyłeś kiedyś chorobę nowotworową, przebyłaś, koniecznie o tym poinformuj. I czasami trzeba dostać jeszcze informację swojego lekarza prowadzącego, czy można wykonywać niektóre zabiegi. Przy aktywnych chorobach autoimmunologicznych praktycznie jest to też przeciwwskazanie do wszystkich zabiegów kosmetologicznych. Oraz przyjmowanie leków fotouczulających, antybiotyków oraz innych leków, które mogą tutaj wpłynąć na działanie zabiegów kosmetologicznych. Jak dbać o skórę po zabiegu? Przede wszystkim najważniejszym czynnikiem słuchać tego, co mówi osoba, która wykonuje zabieg i stosować się do wszystkich, podkreślam, wszystkich zaleceń pozabiegowych. Dzięki temu, jeżeli będziesz się do tego stosować, minimalizujesz ryzyko powikłań praktycznie do zera. Jeżeli odpowiednio przygotujemy i dbamy o siebie i o swoją skórę, to praktycznie wszystko przebiega pomyślnie, nic się nie dzieje. Także, że po każdych zabiegach kosmetologicznych należy chronić skórę. Fotoprotekcja minimum S P F pięćdziesiąt jest bardzo ważna, co najmniej cztery tygodnie po zabiegach. Nie dotykaj, nie drap skóry, nie zrywaj strupków. W ogóle to powinno być taki must have twojego codziennego stylu życia. Na dłoniach nie wiemy, co tam się znajduje, jakie tam mamy grono bakterii, dlatego też, szczególnie też po zabiegach kosmetologicznych czy medycyny estetycznej nie dotykamy dłońmi swojej twarzy, ponieważ może to doprowadzić do różnego rodzaju infekcji. Zrywanie strupków, zrywanie skóry, która się łuszczy, na przykład po zabiegach z mocnymi peelingami chemicznymi, może prowadzić do powikłań takich jak przebarwienia, blizny i przebarwienia i blizny prozapalne, które są później bardzo trudne do wyleczenia, więc możemy sobie bardziej zaszkodzić. Dlatego pamiętaj, żadnych strupków, blizn, niczego nie zrywamy i nawet przy makijażu permanentnym zrywanie strupków grozi nierównomiernym ułożeniem się pigmentu. Unikaj sauny, solarium i basenów, dlatego że oprócz tego, że możesz sobie nadkazić skórę co najmniej około dwóch tygodni po zabiegu, wszystko zależy od zabiegu, jakiego wykonujemy, Ale także może przyczynić się do stanu zapalnego, niedowygojonego jeszcze stanu zapalnego, który wynika z działania zabiegu. Dołożymy do tego jeszcze mocniejszy stan zapalny, grozi różnego rodzaju powikłaniami, o których opowiedziałam już w tym filmie. Pamiętaj także, że aby nie stosować w domu żadnych kosmetyków nowych, nie stosować kosmetyków o mocniejszym działaniu, takich jak retinoidy, witamina C, alfa-hydroksykwasy, beta-hydroksykwasy czy polihydroksykwasy. Jeżeli takie chciałabyś włączyć do swojej pielęgnacji, a czasami można stosować retinoly po zabiegach kosmetologicznych, ale warto to skonsultować z kosmetologiem, aby tutaj te procedury zabiegowe i opieka pozabiegowa była odpowiednia tutaj dla Ciebie i dla Twojego stanu skóry i dlatego, aby przynieść tutaj maksymalne efekty, a zminimalizować jakieś skutki uboczne. Pamiętaj, że regularne zabiegi kosmetologiczne to nie tylko jest poprawa wyglądu czy samopoczucia, ale to jest inwestycja w Twoją skórę, w Twoje zdrowie i w Twoje samopoczucie. Skóra, podobnie jak, jak całe nasze ciało i nasz umysł, potrzebuje systematycznej troski. Jeden zabieg daje czasami naprawdę ogromne efekty, ale to przy regularności dbamy o to, aby z czasem cały czas wyglądać świetnie, dobrze, lepiej i jeszcze lepiej. Dla ciała regularne wizyty wspierają regenerację całej skóry, poprawiają jej ujędrnienie, odmłodzenie, poprawiają jej drenaż, zapobiegają ciężkim nogom, zapobiegają opuchnięciom, gromadzeniem się, odkładaniem się wody oraz nierównomiernym odkładaniem się komórek tłuszczowych, czy zapobiegają rozwojowi celulitu. Pamiętaj, że w, w tym czasie, kiedy każdy z nas jest mocno zapracowany i ciężko znaleźć chwilę dla siebie, to raz w miesiącu wykonywanie takiego zabiegu na twarz i ciało daje Ci tutaj też chwilę dla siebie, wpływa na redukowanie stresu, wpływają one na wyciszenie, działają wówczas jako taka naturalna terapia odstresowująca. Pamiętaj, że my codziennie się starzejemy i nasze ciało i my codziennie się zmieniamy, dlatego przy regularnych wizytach kosmetologicznych, czy to na twarz, na ciało, czy medycyny estetycznej, zadbamy o siebie holistycznie, wielokierunkowo, ale także profilaktycznie i będziemy dbać o to, aby tak szybko się nie starzeć. Nie da się zatrzymać procesu starzenia naszego organizmu, ale możemy do tego podejść świadomie, możemy działać tutaj profilaktycznie i bardzo długo cieszyć się swoim pięknym, młodym wyglądem i zdrowym dzięki wykonywaniu systematycznych zabiegów. Systematyczność jest bardzo ważna. Tak jak powiedziałam, cały czas się zmieniamy z każdym dniem, więc jeżeli przychodzisz na kolejny zabieg, nawet jak wszyscy bardzo dobrze się znamy, znam ja Ciebie, czy Ty znasz kosmetologa, zawsze jeżeli są jakieś zmiany w Twoim organizmie, czy jakiekolwiek inne czynniki, które wpływają tutaj na jakość Twojego zdrowia czy życia, poinformuj swojego kosmetologa, nie bagatelizuj żadnych czynników. Jeżeli mm, cokolwiek się zmieniło, czy to jakakolwiek wizyta u lekarza, u innego zabiegowca, warto o tym wiedzieć, czy wprowadziłaś nawet nowe kosmetyki, warto o tym wiedzieć, aby tutaj zminimalizować ryzyko skutków ubocznych.
Dlatego dbaj o siebie świadomie. A Twoje ciało Ci podziękuje, a Ty będziesz czuła się pięknie, zdrowo, mniejsze to ryzyko różnego rodzaju powikłań. Zadbaj o siebie mądrze i świadomie, umów się już na wizytę, planuj swoją pielęgnację w dłuższej perspektywie, przekonaj się, jak naprawdę działa systematyczność. A jeżeli masz jakieś pytania, pytaj śmiało. Jestem tutaj po to, by doradzić Ci najlepiej i najbezpieczniej. Zapraszam do mojego gabinetu, jak również do mojej akademii stacjonarnej i online, gdzie uczę, jak profesjonalnie pielęgnować i dbać o skórę. Mam nadzieję, że ten filmik pomógł Ci zrozumieć, jak ważne jest odpowiednie przygotowanie przed zabiegiem, jak ważne jest niezatajanie żadnych informacji i informowanie o wszystkim swojego zabiegowca. Jeżeli chcesz podejść do swojej skóry świadomie i mieć pewność, że jesteś w dobrych rękach, serdecznie Cię zapraszam do mojego gabinetu A S Kosmetologia. Interesuje Cię nauka i chcesz zdobyć wiedzę profesjonalnie, dołącz do mojej akademii online bądź stacjonarne szkolenia, gdzie krok po kroku uczę, jak bezpiecznie korzystać i skutecznie pracować ze skórą. Linki znajdziesz w opisie. Cześć i do zobaczenia w kolejnym filmiku.